No witam, witam, ja jestem oczywiście Goldzor i bardzo serdecznie witam was w kolejnym materiale z Warzone dwa na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj mega luźny format, bo dzisiaj zareaguję na gameplay w Warzone dwa Parysa Platynowa. Jeden z najśmieszniejszych streamerów w Polsce. Mm, okazało się, że coś tam w Warzone dwa grywał, a jako że przynajmniej mnie personalnie często jego jakieś wstawki głosowe, komentarze bawią, uznałem, że na dobry start roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego zareaguję sobie właśnie na jakiś jego meczyk w Warzone dwa, także łapka w górę, jeżeli chcecie więcej tego typu reakcji. Będzie mi też miło po prostu, jeżeli wesprzecie moją działalność na YouTube, a ja bez zbędnego gadania zaczynam. Zaczynam rea- reagowanie na to, co Parys w Warzone dwa zaprezentuje. Jak coś, to nie jest to chyba gracz, który często grywa w takie gierki,
O, jaka, jaka dziwna strefa.
więc nie oczekuję wysokiego poziomu. Oczekuję po prostu Pride.
Okej, wydaje mi się, że spora walka będzie na dachu.
Na Al Mazrah City Long... Duże jaja, duże jaja Parysa na, tutaj na Al Mazrah wylądować.
Oj, będzie, będzie.
Nie wiem, który to jest jego mecz, ale... O, no, no.
Dzień dobry. Witam w Gułagu, ale cieplutko, słońce razi.
<laughs>
Z samego rana. Chyba w ogóle jestem pierwszy. Dzień dobry. Tak, jestem pierwszy. No nie, no byłem pazerny na skrzynkę.
Że nikt mu na czacie nie powiedział, żeby tam nie lądował.
Dosłownie, jak na Kidropie. Hello, another day Gułag. Fuck. Już się źle zaczyna, już się wszystko źle zaczyna.
Nie no, ale Gułag chyba wygra, nie? <laughs> Nie no, ale gorszego miejsca do wylądowania na start nie było, jeżeli to jest jakiś jeden z pierwszych meczów. No, strzelaj. Nie! Nie wal mi z kolby, Parys, proszę. Nie wal z kolby. Nie można tak, nie można. Nie no, zabijam chyba tego, okej, okej.
Uuu.
<laughs> Ale nie można z kolby, dlaczego?
Coś się udało. Możemy też docenić e, zaangażowanie twórców.
Dlaczego jak ktoś zaczyna grać w Warzone dwa, to ma ten nawyk kolbowania? Dlaczego?
Nawet jest też, jak mamy oczywiście wyspę, na której się strzelamy, to mamy też świat poza wyspą. Daleko hem hem dal. Swobodny opad. Oczywiście od pierwszego strzału ze snajperki. Zobaczmy, jak wychodzi tutaj walka. Możemy się gdzieś fajnie kierować.
To jest w ogóle zawsze, gdy obserwuję rozgrywkę ludzi, którzy nie grają na co dzień albo regularnie nawet w tego typu gry, strasznie mnie ciekawi ich podejście po prostu do rozgrywki.
Chyba na dole nikogo nie ma. No, szlag. Ktoś tu był. Wszystko jest do, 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 dokładnie przeszukane. Tragiczny wybór miejscówki. Tragiczny. Mamy pistolecik. Gdzie? Karabin. H K L.
O, o.
Można się chłopaki nie kłóćcie na tym czacie.
H C R jest spoko, H C R jest spoko, ale chyba go wypieprzył na tego Kastowa.
Co wy tacy pospinani? Wyluzujcie.
Szkoda, bo H C R go oddaje.
I zabij kogoś nożem? Jest.
O, o mamy <laughs> mamy typowe dla świeżynki na kucaka podchodzenie do celu. Zeskoczył, zeskoczył chyba za budynkiem koleś.
Cichutko.
<laughs> Nie mogę. No uciekł mu, uciekł mu.
Myślicie, żeby widział?
Nie, nie widział stary. Nie było prawa cię widzieć. Okej, nieważne.
O, kurwa, to było dwóch, to było dwóch!
<laughs> Był, był inny, był inny, okej. W ogóle kroków nie było słychać tego chłopa.
No nie no, szakal, szakal dzisiaj się kończy.
W ogóle kroków tego chłopa nie było słychać na dachu. On tam biegał, było widać. Typowe Warzone dwa, typowe Warzone dwa. Dobra, widzę, że mamy kolejne podejście. Gdzież on wylądował? Parys!
Ja zabiję tego, co zabija wkujących.
Dobra, przynajmniej będą fragi. A, na kulkę jest, na kulkę jest dosłownie chłop. Dawaj go, bo ci będzie uciekał. O, dawaj!
Nie!
Nie!
Muszę go dopaść.
Musisz! Musisz! Nie! No! Jezu! <laughs> A ktoś mi powie, czemu Rotmajer kropka p l nie strzelał do Parysa?
Teraz zawkujących. To szlak.
Myślał, że co?
Nie, szakal się nie, szakal nie odpuści.
Że zniknie? Zniknie na takim otwartym terenie? The fuck? Nie, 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 nie.
Już wracam, kurwa.
<laughs> Parys! Parys! No nie dość, że kolbujesz mi chłop...
Jest.
Jaka to jest...
Trzy fragi na start gierki, no.
Co tu... Co?
Hej, też już nic nie mogą mi powiedzieć. Nic, żaden.
Co to jest za spot w ogóle? Ile tu jest zwłok?
<laughs> Możecie mi walnąć fotkę. Imersję powinni poprawić.
Ale nie dość, że mi kolbuje chłopów, to jeszcze na awkach boostuje se staty?
Zjeżdżam na dół, nie? No to powinno jechać cały czas. Grawitacja.
Okej. Widzę, że tam czat podpowiadał w jednoznaczny sposób, co robić.
Okej, uciekł, uciekł kładek. Kładem. Nelexes, dziękuję wróbel za przedłużenie subskrypcji. Chociaż nie dziwię się po takim spektaklu, jaki zaserwowałem na początek tej nocy.
On dalej bez broni biega, nie?
No, subskrypcje powinny się sypać. Słuchajcie, teraz podejdziemy do tego budynku.
Szkoda, że nie ma kamerki.
Prawdopodobnie jest tam jeździec tego kłada.
Uważam, że kamerka dużo, dużo dodaje
Warto mieć oczywiście przygotowany pistolet, ale on też nic nie zdziała, jeśli ten przeciwnik będzie miał coś mocnego.
w takim ogólnym odbiorze streama i tak dalej.
Tego energicznie? Z nadzieją jest, mamy broń.
Szczególnie, że Parys jest... O, znalazł, znalazł kamizelka na kewy.
Kamizelka, szybko zakładamy.
Okej, to dobrze. Tym bardziej, że Parys potrafi też mimiką twarzy
Powolutku wychodzimy, ciutko. Może być tu jakiś gościu. Pamiętajcie, na, na tych poziomach już grają goście mądrze.
w odpowiedni sposób pewne sytuacje zaakcentować.
Krąg się zmniejsza, ale powoli. Może ktoś będzie jechał.
Ale okej, słyszymy jego głos, to i te...
Strzały, helikoptery lądują.
To nie była mina, <laughs> stary, przeciwpancerna, <laughs> tylko mina to chyba, która, znaczy nie mina, tylko to urządzenie, które...
Mamy gościa. Widziałem, to nie był bot, to nie był bot.
Uuu, nice tracking, ładnie, ładnie. Ta mina, która chyba e, patroluje teren, tak, taki mini B S P.
Kasto z tłumikiem plus B S P zostało odpalone. Prawdopodobnie ktoś nas namierza w tym momencie szakal z czteroma eliminacjami. Tak jak myślałem, no początek streama zawsze człowiek ma te pospinane palce i trochę czuje, czuje się taki obcy w grze, tak?
No, cztery, cztery fragi.
Taki dziki.
Nie jest źle.
No ale potrzeba kilku właśnie gier, raz, dwa, podobnie jak z czymkolwiek, trzeba po prostu się rozgrzać, wejść w pewien świat, zaangażować się, no i wtedy mamy wyniki. Taka dziwna grafika rozmazana, co to jest takie dziwne?
To prawda. To prawda.
Kiedy zainstalowałem Star Citizena, mam problemy.
Stary, to tak po prostu Warzone dwa...
Gra nie chodzi tak jak powinna.
Nie, to, to nie od kiedy zainstalowałeś Star Citizena, to od kiedy zainstalowałeś Warzone dwa.
Wiecie, tutaj na tych poziomach już w każdym miejscu może być. Biegniesz sobie, nie? Tutaj po prostu na luzaku, a gość może ci leżeć tak, w tym miejscu.
Nic w tej grze nie widać i nie słychać.
Leżeć. I po...
Nie, on zginie od... Nie, nie zginie od gazu, bo jest blisko to.
Nie, no przegram ze strefą, to jest niemożliwe.
Nie, na chillu, stary, na chillu.
Jak może być tak szybka?
Ale na chillu! Na chillu zdążysz.
Nie, no.
Tylko nikt mu nie po...
Ja pierdolę.
Nie no, zdążysz, tylko czemu mu nikt nie powiedział, że...
Szata.
Nie, nie zdąży.
Szata dajta.
Czemu mu nikt na czacie nie powiedział, że musi sp...
Nie, jak?
<laughs> że musi płynąć pod wodą, to będzie szybciej bieg.
Ja pierdolę, szakal jest, do, do, jest ofermą dzisiaj. Ale przecież ta strefa tak szybko pierwsza nie idzie.
O, nie, to, to wina widzów.
Ja pierdolę.
To wina widzów, stary, wina widzów.
A tak fajny mecz był, snajpera tu.
Nie powiedzieli, nie powiedzieli.
Kurwa. Nie no, brak już tutaj motywacji jest.
Dobra, powrót... O nie, ten rewolwer. Nie wiem, czy on, czy on wie, jak z tego się strzela. Zaraz się dowie. U, nice. No.
A, z pleców.
No.
O, oddział wyeliminowany, zajęto sześćdziesiąte szóste miejsce.
I, y,
Battle Royale z czwóreczki z randomami? Niech będzie, niech będzie, no.
bezużyteczny teammate w gułagu, coś o tym wiemy.
Zapraszam, kurczę, no dzisiaj naprawdę jest słaby dzień. Teraz tak, kolejna misja dla nas, widzowie, to znaleźć sobie fajne krzaki, żeby po prostu w nich przykampić.
To...
Bum.
Parys. No nie, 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 no stary, ja cię tu bronię, że biegasz mi po mapie.
Oj, B S P wroga, kurwa. A to ja odpaliłem.
A ty mi o krzakach gadasz?
Zajebiście, nikogo tu nie ma. Nie, są. Jest chłop, jest chłop jeden, patrzcie tu w rogu. O, o, idzie do mnie. Gdzie on jest? Kurwa, co ja odjebałem? Myślałem, że jest w wodzie. Flugen geheimen, iż szakalen, iż kurwa w pizden.
T T K w Warzone dwa, nie?
Ja go nie widziałem. Nie, to już kurwa się nie nadaje.
U ułamki sekund.
Nie, pierdolę to chyba. Jeszcze dwie czwórki gram i trzeba chyba zawijać. Byłem przekonany, że do wody sobie plumkał tam.
<laughs>
Kurwa mać. Nie widziałem, ja go nie widziałem. Willy Double.
Czyli nie tylko mi się chce tę grę wyłączyć zawsze po jednym, dwóch meczach. Nie tylko mi. Oj, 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 kłopoty, kłopoty, nie ma kewów. Nice, ładnie, dobrze. one v one. Zasłona dymna. Oj, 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 o!
Wow, ale mu wyjebałem banie. Ale garnek, ale garnek.
Okej. Okej.
Oni są przy naszym sejfie, ale jaja.
B S P. Cały team. To, to, to będzie odważny Parys, jeżeli ty podejmiesz z nimi pojedynek.
No nie no, nie ma sensu nam podchodzić.
To prawda. Prawda.
Na plecach mamy czterech gości.
Nie ma sensu. Ogólnie
Tam gdzie B S P pokazało, czyli tam.
zastanawia mnie też, jaki odbiór Warzone dwa w porównaniu z Warzone jeden mają tacy właśnie, bym powiedział to, niedzielni gracze dla Warzone, nie?
Dlatego R S A odkupię. Guys, do you hear me?
Wow, jeszcze teammateów kupuje.
Nie, nie, ja teraz na przekór wszystkim będę trzymał się drużyny.
Wow.
Zazwyczaj byłem samot-, samotnym szakalem. Dzisiaj wybiorę inne rozwiązanie.
No niestety w Warzone dwa jest to trochę zm- zmuszony jesteś do tego, żeby troszkę biegać bliżej
Będzie mieć kontakt.
Olha, aqui está plates, foda-se.
swoich, bo
Okej, hello, hello.
Não, esquece.
I got.
to przez stary z, z przeciwnikiem gadałeś.
Come, come to me.
Gajo aqui. Yeah.
Widzieliśmy gościa, nie? Widzieliśmy gościa, co? O? What the fuck? They shooting to me. Oh, it's so crazy, it's so hot. Boom!
No, ale wracając, jestem ciekaw, jaki odbiór ma tej gry taka przeciętna osoba, która rzadko gra, ale grała też w Warzone jeden.
Taki, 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 taki.
Loadout, foda-se lá em cima.
Może ktoś jest taki, kto ogląda ten materiał, to możecie dać znać. O! No ładuj!
I got one.
Certeza que vão para lá agora. Foda-se, onde é que está?
Oj, te czwórki to się ciężko ogląda, Parys. Już te solo się lepiej w twoim wykonaniu oglądało.
Clipes, onde é que está clipes?
Tu bez komunikacji. Ha! O!
Foda-se.
O, to jest jeszcze... Nice! Nie, nie! Nie musisz reloadować.
One beach.
Uuu, dobrze! Ale co to jest za żuk team? Wszyscy tu na kucaka łazili, nie? Wszyscy tu na kucaka łazili.
Three, four.
O nie! No właśnie, zmień to na H C R. Jeszcze jeden został.
Okej.
Chyba. Raczej na pewno.
Czeka się odpalił.
U, R P K miały swoje typy.
Nice one.
Boże, co to za żuki były? Sam Parys ich porobił.
O tej godzinie się budzi szakal.
<laughs>
Jadę do góry.
Polak jakiś. Nice, nice, nice.
Kurwa, u mnie.
No to strzelać nie strzela źle, Parys. Strzelać nie strzela źle. Oczywiście nie ma pojęcia, co się dzieje w grze. Ale naprawdę, będąc obiektywnym teraz,
I mnie.
jest naprawdę git. To są Polacy tutaj.
Aj! Rodacy! Mogę mołotowa mu rzucić.
Rodacy, rodacy zawsze.
A ich było czterech, aha.
Koleś grał w ogóle czwórką na blisko.
Byłem sam, zapomniałem. Myślałem, że to jeszcze dwójki są.
Dzi- dziwne to lobby było.
A to była szarpanina.
To były czwórki. Le lepiej solo, lepiej solo w jego.
Battle Royale czwórki, dobra, może trafimy kolejnego jakiegoś fajnego składzika. Bardziej otwartego na kooperację.
No nie wiem.
Szkoda, bo to byli Polacy, nie? Jakbym powalił właśnie Polaków i słyszał radosne kurwa, znaczy zdenerwowane kurwa, ale na mnie by to działało radośnie.
Mógł się z nimi steamować. Mógł się z nimi steamować. Ale ogólnie
Odgapił skórkę.
dużo częściej trafiam na Polaków w Warzone dwa niż w Warzone jeden.
Wow! No zoom! Okay, jumping, hey feet port, come on, come on guys, come on, let's go. Yeah.
No, znowu nie ma?
Jest, jest ktoś na czacie? Polska? Szkoda. I the, he running from me, kurwa mać. He running like a Usain Bolt. Usain Bolt. Usain Bolt?
W ostatniej chwili było kroki słychać. W ostatniej chwili.
<laughs> Yeah. Fuck you up. <laughs> Może będę trolem takim chodzącym, wkurwiającym. <laughs> Idę sam zapolować. A jest w kozim rogu tak zwanym. Jest bardzo blisko. Wchodzimy na dachy. Szakal pokaże wam, jak polować. Czwóreczka, jeden już leży. Skacze jeszcze. A! Tak jest. Kaska. Bądź pewny, że też może być na dachu. Najgorszym ich błędem jest to, że oni myślą, że im nic nie zagraża. Cicho, ty tło.
Myślę, że, myślę, że jak oni są w czterech, to, to jest źle Parys, nie? A ich może być czterech generalnie.
Kurwa mać.
Co tu się dzieje w ogóle?
Spierdoli. Nie, on to został? Hello?
Nie, no właśnie.
A, fuck.
Mówiłem parę, że snajpy, snajpy ciężko, snajpy ciężko. My boy. Hm. Fajny gość, fajny gość w Helce, nie? Fajny.
Wracaj tu. Co jest? A co, on wyskoczył z tego? Czy jego ziomal przyleciał?
To.
Nie, to było on, on wyskoczył, kurwa. Dwóch wyskoczyło.
Czasy zabicia Warzone dwa. Czasy zabicia Warzone dwa, nie?
No to nie, ja nie widziałem ani jednego. Może tam był cały czas jeden gość.
Jak ktoś może propsować te <laughs> czasy zabicia?
Nie, w, w gułagach nie było tak źle w jego przypadku, wbrew pozorom. Oj, oj. No nie, akurat jak to...
Kurwa, nie wysadziło go w powietrze?
Nie.
Chyba przejebaliśmy.
Akurat jak to powiedziałem, <laughs> to przegrał gułag.
No i to wygra. To wygra! Niestety, znowu porażka. Uff, powiem ci, że dzisiaj wszyściusieńko przegrywam od czterech godzin. Na początku Star Citizen próbowałem odpalić, mi się
Okej, moi drodzy, to był Parys Platynow i jego początki w Warzone dwa. A może nie było tutaj aż tak komicznie, jak myślałem, że będzie, ale z drugiej strony rzadko kiedy, przynajmniej ja, jestem w stanie pooglądać gameplay z perspektywy, no umówmy się, niedzielnego gracza Call of Duty Warzone. Także było to fajne doświadczenie. Jeżeli chcecie więcej podobnych materiałów, to wiecie co robić, a ja za dzisiaj wam już dziękuję. Link do oryginału, czyli filmu, który oglądałem, znajdziecie w opisie. A ja wam życzę miłego wieczoru, miłego dnia. Nie wiem, kiedy to oglądacie. Mówi Goldzor. Na razie.